Dziś przejdziemy od razu do sedna. Otworzę Ci oczy na jedenaście typów kobiet, które mogą zabrać Ci spokój i przynieść huragan problemów, o jakich nawet nie myślisz. Zwróć uwagę, ponieważ rozpoznanie tych profili może być różnicą między spokojnym życiem a siecią nieskończonych żalów. Te kobiety są bardziej obecne niż myślisz. Jeśli nie będziesz potrafił dostrzegać sygnałów, możesz skończyć w emocjonalnym wirze, z którego trudno będzie się wydostać. A to może mieć wysoką cenę, wpływając na twoje życie osobiste oraz na twoją samoocenę. Mała wskazówka. Typ numer jeden jest najrzadszy i z pewnością najbardziej destrukcyjny. Ten profil może wywrócić do góry nogami twoje postrzeganie pewnych zachowań, a uwierz, wielu mężczyzn nawet nie zauważa, kiedy wpada w tę pułapkę. Zostań do końca, aby uchwycić każdy szczegół. Oprócz typów, od których powinieneś trzymać się z daleka, pokażę także trzy postawy, które powinieneś porzucić, jeśli nie chcesz sprawiać wrażenia kogoś łatwego do manipulacji. Wyobraź sobie, że na końcu rozpoznasz rutynowe zachowanie, które być może nawet nie zauważyłeś, ale jeśli nie zostanie powstrzymane, może zrujnować twoje życie. Ile relacji widziałeś, w których mężczyzna wydaje się uwięziony, wyczerpany, pogrążony w kłótniach, nieufności i gier psychologicznych, bez widoku na wyjście? Otóż to. Teraz dobrze pomyśl. Możesz iść w tym kierunku, nie zdając sobie z tego sprawy. Jeśli nie otworzysz oczu, cena może być wysoka. Życie pełne żali w relacji, która wysysa twój spokój i niszczy twoje poczucie własnej wartości dzień po dniu. Ale zanim wpadniesz w ten cykl, zobaczysz, co tak naprawdę jest na szali. Te jedenaście typów kobiet, jeden po drugim, to ostrzeżenie. A liczby dziesięć, siedem, cztery i jeden mają potencjalnie dewastujący wpływ. Twoje życie może zmienić się w mgnieniu oka. Jeśli chcesz nauczyć się, jak chronić swoje zdrowie psychiczne i emocjonalne, zostań ze mną do końca. To, co ujawnię, może być różnicą między wolnością a emocjonalnym więzieniem bez końca. jeden. Zaniedbana kobieta. Zaniedbanie to ten rodzaj cichego alarmu, który nagle staje się ogromnym problemem. Ta kobieta zachowuje się, jakby świat był sceną tylko dla niej, zapominając, że jej wybory lub ich brak mają reperkusje. Nie zastanawia się nad skutkami swoich działań i podejmuje impulsywne decyzje, które nieuchronnie generują problemy zarówno dla niej, jak i dla osób wokół. Zaniedbanie ujawnia osobę, która nie dba o stabilność, odkłada wszystko na później lub wręcz oczekuje, że inni rozwiążą jej sprawy. Trudno zbudować coś solidnego u boku kogoś, kto traktuje każdą decyzję z lekceważeniem. dwa.
Kobieta oszustka. Manipulacja i oszustwo mogą korodować każdą więź jak kwas. Gdy kobieta zniekształca fakty lub pomija prawdę, aby dostosować sytuację do swoich potrzeb, sabotuje zaufanie. A zaufanie to fundament każdej relacji. Taki typ kobiety tworzy niebezpieczną grę niepewności. Z każdym słowem i obietnicą pojawia się wątpliwość, na ile to, co mówi, jest prawdziwe. Gdy oszustwo staje się rutyną, staje się nieznośne, zmuszając cię do chodzenia na palcach i pozostawania zawsze w gotowości, bez możliwości relaksu czy pełnego zaufania. Żyje w teatrze pozorów, a kto jest obok, cierpi z powodu braku przejrzystości i niespodziewanych zwrotów akcji. trzy. Kobieta konfliktowa. Życie z kobietą konfliktową to jak mieszkanie na polu bitwy. Wszystko staje się powodem do kłótni, irytacji, prowokacji, a nawet najmniejszy komentarz może przerodzić się w gorącą dyskusję. Agresywna w słowach i działaniach, potrafi emocjonalnie wyczerpać każdego, kto próbuje utrzymać pokój wokół siebie. W praktyce ta kobieta zmusza cię do krążenia w kółko, próbując gasić pożary, które sama wznieca. Energia takiego związku nigdy się nie stabilizuje, a uczucie wypalenia narasta, aż cierpliwość całkowicie się wyczerpuje. To zachowanie staje się stałym testem dla emocjonalnej równowagi tych, którzy decydują się być przy niej. cztery. Kobieta szkalująca. Szkalowanie nie jest tylko toksyczne, jest okrutne. Kobieta szkalująca tworzy i rozpowszechnia kłamstwa, aby skrzywdzić innych, czy to z zazdrości, czy z urazy, czy z czystej przyjemności w szkodzeniu. Manipuluje narracjami, zniekształcając obraz bliskich jej osób, nie zważając na konsekwencje. Taka osoba naraża tych, którzy jej ufają, na ekstremalne ryzyko, ponieważ za każdym razem, gdy wymyśla historię, może zniszczyć więzi, reputację, a nawet marzenia innych. Mieć kogoś obok, kto igra z prawdą, to chodzić po minowym polu, nigdy nie wiedząc, kiedy staniesz się kolejną ofiarą jej zamaskowanych ataków. pięć. Kobieta nieodpowiedzialna. Nieodpowiedzialność to ciągłe zaproszenie do chaosu. Może składać obietnice, ale niemal nigdy ich nie dotrzymuje, a co gorsza, nie czuje tego ciężaru. Żyje w bańce, to nie mój problem i ktoś to rozwiąże. Takie zachowanie wskazuje na osobę, która nie tylko unika konfrontacji z konsekwencjami swoich czynów, ale także jest niezdolna do wzięcia kontroli nad własnym życiem. Możesz próbować jej pomóc, ale zawsze kończysz biorąc na siebie jej obowiązki, co tworzy wyczerpujący cykl. Kto nie podejmuje zobowiązań i ucieka od stawiania czoła własnym błędom, naturalnie generuje atmosferę niestabilności, która podważa jakąkolwiek szansę na prawdziwe połączenie. sześć. Kobieta pesymistyczna.
Mieć u swego boku kogoś pesymistycznego to jak nosić ze sobą szary obłok. Dostrzega problemy w każdym rozwiązaniu, napotyka przeszkody w każdej okazji i sprawia, że każde otoczenie staje się cięższe niż powinno. Ciągła negatywność w końcu wycieka i wpływa na wszystkich wokół, wysysając energię i entuzjazm nawet z najbardziej optymistycznych osób. Z czasem ten pesymizm wpływa na twój nastrój, twoje spojrzenie na życie i twoje zdrowie emocjonalne. Ufać komuś, kto zawsze skłania się ku negatywnemu, to jak pozwolić, by twoja własna perspektywa życiowa została zanieczyszczona przez porażkowy punkt widzenia, który nic nie wnosi. siedem. Kobieta hipokrytka i fałszywa nic tak nie wyczerpuje relacji, jak fałszywość. Kobieta hipokrytka to ta, która udaje, że jest przyjaciółką lub lojalną partnerką, ale szybko zmienia swoje zachowanie w zależności od otoczenia lub towarzystwa. Jest jak kameleon, zawsze dostosowując swoje wypowiedzi, aby zadowolić otaczających ją ludzi, nawet jeśli oznacza to odwrócenie się plecami do tych, których rzekomo kocha. Problem w tym, że takie zachowanie niszczy zaufanie. Nigdy nie można wiedzieć, która wersja jej jest prawdziwa. W relacji oznacza to bycie u boku kogoś, komu nigdy nie możesz całkowicie zaufać, a bez zaufania każda więź staje się krucha. osiem. Kobieta okrutna. Okrucieństwo w kimś to znak, który przekracza granice akceptowalności. Kobieta okrutna działa w sposób wyrachowany, aby zranić lub manipulować, wykorzystując słabości i niepewności innych jako narzędzia. Taki typ zachowania ujawnia tak głęboką brak empatii, że niszczy jakąkolwiek szansę na wzajemne zrozumienie. Postrzega ludzi jako środki do swoich celów, co oznacza, że jakiekolwiek relacje z nią są stałą ekspozycją na ryzyko zranienia. A co gorsza, nie odczuwa winy ani żalu. Wręcz przeciwnie, to okrucieństwo sprawia jej przyjemność i daje poczucie kontroli. dziewięć. Kobieta, która budzi twoją intuicję. Intuicja to ten instynkt, który nie kłamie, a gdy ktoś budzi ciągły dyskomfort, warto słuchać. Kobieta, która generuje to dziwne uczucie, zazwyczaj robi coś, co ciało i umysł postrzegają jako alarm. Nawet bez słów, dyskomfort objawia się w postaci niepokoju, niewytłumaczalnego zmęczenia lub nawet lekkiej odrazy. Ta intuicja to znak, który większość ignoruje, ale z czasem może ujawnić większy problem, ponieważ nasze postrzeganie instynktowne zazwyczaj wychwytuje coś, czego rozum jeszcze nie zidentyfikował. dziesięć. Kobieta, która ignoruje ostrzeżenia przyjaciół i rodziny.
Jeśli wszyscy wokół ostrzegają cię przed kimś, być może dostrzegają coś, czego ty jeszcze nie widzisz. Przyjaciele i rodzina mają bardziej neutralną i obiektywną perspektywę, a ich rady często pochodzą z miejsca troski. Kiedy wszyscy zauważają coś dziwnego w jej zachowaniu i ostrzegają, może to być dlatego, że dostrzegają zachowania lub postawy, które ty, będąc emocjonalnie zaangażowanym, ignorujesz. Utrzymywanie relacji z kimś, kto niepokoi twoją rodzinę i przyjaciół, to lekceważenie ostrzeżeń tych, którzy naprawdę chcą twojego dobra. To rezygnacja z cennego wsparcia na rzecz potencjalnie szkodliwej relacji. jedenaście. Kobieta, która traci kontrolę pod wpływem alkoholu. Kiedy ktoś traci kontrolę pod wpływem alkoholu, pokazuje, że nie radzi sobie ze swoimi własnymi granicami. Kobieta, która staje się agresywna, mówi lub działa impulsywnie po wypiciu, ujawnia facetę siebie, którą zazwyczaj stara się ukryć. To nieodpowiedzialne i niestabilne zachowanie generuje szereg niewygodnych, a nawet niebezpiecznych sytuacji zarówno dla niej, jak i dla osób w jej otoczeniu. Osoba, która nie potrafi kontrolować swoich impulsów i granic pod wpływem alkoholu, nie budzi zaufania, a co gorsza, podważa zaufanie, które powinno być podstawą każdej zdrowej relacji. Trzy postawy, których musisz unikać, aby nie być manipulowanym. Jeden. Lęk przed mówieniem nie. Trudność w powiedzeniu nie sprawia, że jesteś w pozycji podatnej na manipulację. Gdy akceptujesz wszystko, nawet to, co jest sprzeczne z twoją wolą lub zdolnościami, stawiasz siebie na drugim planie, rezygnując z czasu, energii i granic. Takie zachowanie wysyła wiadomość do innych, że zawsze będziesz dostępny, nawet jeśli będzie ci to kosztować coś ważnego. Tego rodzaju postawa jest jak otwarte drzwi do manipulacji, ponieważ ci, którzy wiedzą, że nie potrafisz powiedzieć nie, czują, że mogą żądać, czego tylko chcą, a ty się zgodzisz. Nauka odmawiania próśb i stawiania granic jest kluczowa dla ochrony siebie emocjonalnie i uznania swojego czasu oraz energii. To akt szacunku dla samego siebie. Kiedy mówisz nie w ważnych momentach, jasno pokazujesz, że cenisz swoje dobro i że nikt nie może przekraczać twoich granic bez twojej zgody. Taka postawa buduje szacunek i unika emocjonalnego wypalenia wynikającego z noszenia ciężaru cudzych pragnień na swoich barkach. dwa. Bycie nadmiernie uległym. Bycie miłym zawsze może wydawać się czymś pozytywnym, ale w praktyce ta potrzeba zadowolenia wszystkich może być szkodliwa. Gdy zawsze ustępujesz, unikasz konfliktów i robisz wszystko, by innych uszczęśliwić, ludzie wokół mogą przestać doceniać twoje opinie i potrzeby. Mogą postrzegać cię jako kogoś, kto jest tam tylko po to, aby służyć, zaspokajać i dostosowywać się do nich, nie biorąc pod uwagę tego, co naprawdę pragniesz lub potrzebujesz.
Przyjmując postawę pasywną, pozwalasz, by twój własny głos był tłumiony, pozwalając potrzebom innych zajmować twoją przestrzeń osobistą. To otwiera drzwi do tego, by inni wykorzystywali cię, traktując cię jako osobę łatwo manipulowalną, bez wyraźnej opinii czy granic. Bycie zawsze uległym nie wzmacnia relacji z innymi. Wręcz przeciwnie, obniża twoją wartość w ich oczach i prowadzi do poczucia wypalenia i niezadowolenia. trzy. Brak asertywności. Brak asertywności, czyli trudność w wyrażaniu swoich uczuć, myśli i potrzeb, może być niezwykle szkodliwy. Gdy za wszelką cenę unikasz wyrażania swoich opinii lub wycofujesz się z konfrontacji, aby utrzymać pokój, tak naprawdę dusisz swoją osobowość. Ucieczka od konfliktów i tłumienie opinii, aby zadowolić innych, tworzy środowisko, w którym czujesz się ciągle uwięziony, niezdolny do bycia autentycznym lub podejmowania decyzji, które mają sens dla ciebie. Utrzymywanie się w środowiskach, które nie szanują twojej indywidualności, to brak szacunku dla samego siebie. Asertywność to w istocie umiejętność, która pozwala ci zajmować stanowisko i wyrażać się w sposób jasny i szczery, nie atakując innych, ale nie rezygnując z siebie. Bycie asertywnym nie oznacza bycia sztywnym czy agresywnym. Chodzi raczej o obronę swoich interesów z szacunkiem. Uznanie, że nie musisz akceptować sytuacji, które cię ranią, nie jest słabością. Wręcz przeciwnie. To oznaka dojrzałości i pewności siebie. Te postawy sprawiają, że osoby wokół postrzegają cię jako kogoś, kto może być łatwo wpływany i kontrolowany. To prowadzi do niezrównoważonych relacji, w których zawsze jesteś w niekorzystnej pozycji, dostosowując się do pragnień innych i ignorując to, co naprawdę ma dla ciebie znaczenie. Nauka mówienia nie, stawiania granic i bycia asertywnym pozwala ci budować relacje, w których szacunek i wzajemność są autentyczne. Podziel się tym błogosławionym wideo, aby dotrzeć do innych, którzy mogą potrzebować pomocy, tak jak ty i ja. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dziękuję z całego serca za bycie częścią naszej wspólnoty wiary. Jeśli chcesz trochę bardziej wesprzeć nasz kanał, rozważ zostanie członkiem naszego kanału. Zostawiam tutaj jeszcze dwa filmy, abyś mógł kontynuować swoją podróż. Dziękuję i niech Bóg błogosławi wszystkich. Do zobaczenia.